Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do pełna będzie?
Do pełna. I fakturkę bym poprosił na gaz.
Zapraszam.
O, kawkę poproszę.
Jeżdżę na trzech aplikacjach. Jak na jednej aplikacji nie masz kursu, to masz na drugiej. Jak na dwóch nie masz, to zawsze się znajdzie na trzeciej.
Mhm. A jak to wygląda właśnie z tymi stawkami? Bo to masz jak, od kilometra?
Jest od kilometra oraz od minut oraz też są mnożniki przewidziane. Jak jest dużo chętnych na kursy, mało taksówkarzy, no to cena potrafi być nawet razy dwa. W Sylwestra na przykład jedna z aplikacji miała mnożnik razy cztery. To są tak zwane żniwa. Możesz jednej nocy zrobić dwa tysiące złotych.
Wow.
No a w weekend w piątek mógłbyś jeździć w nocy, jak, bo sklepu mamy, myślę, że nie masz otwartego.
Nie, ale robię zaopatrzenie, bo jadę na giełdę od drugiej w nocy.
Możesz ustawiać kursy docelowe. Że ty musisz się znaleźć na miejscu hurtowni o tej drugiej w nocy. Aplikacja przydziela ci kursy tylko w tą stronę, więc tak naprawdę jadąc gdzieś,
Czyli, że jadę w swoim celu na przykład po towar, to przy okazji mogę sobie jeszcze jakiegoś gościa zgarnąć, klienta.
zgadza się, przy okazji jedziesz, tak.
No brzmi to ciekawie, tak? No to jest jakaś szansa i jak najbardziej warto to wykorzystać. A powiedz mi tak mniej więcej, ile miesięcznie da się na tym zarobić?
To zależy, ile jeździsz. Przy czterdziestu godzinach myślę, że spokojnie na czysto już te tysiąc dwieście złotych to robisz.
W tygodniowo. No to masz cztery tysiące osiemset w ciągu miesiąca.
No plus w aplikacjach co tydzień w każdej aplikacji masz jakiś bonus. Na przykład za wyjeżdżenie dwudziestu pięciu kursów w piątek masz na przykład dodatkowe dwieście złotych netto już.
Jest to, jest to temat do przegadania z Justyną. I zobaczymy.
Muszę wracać do roboty. Jak chcesz, to cię mogę podrzucić do centrum, bo i tak w tamtą stronę jadę. Będziesz miał gratisowy kurs.
Będziesz moim nauczycielem.
Mogę być.
<laughs>